Witajcie, mam na imię Tomasz i w tym filmie porozmawiamy na temat tego, jaki wybrać najlepszy dekoder, czyli tuner do odbierania telewizji naziemnej, czyli w standardzie D V B T dwa. I od razu Wam powiem, w tym filmie te informacje, co się dowiecie, musicie zwracać na nie uwagę, dlatego że dekoderów obecnie jest bardzo duża ilość. Macie do wyboru po prostu masę różnego sprzętu i wiele z tych sprzętów stanowi dla Was pewną pułapkę. Jaką pułapkę? O tym się dowiecie też właśnie w tym materiale. Na co musicie zwrócić uwagę, żeby być w przyszłości zadowolonym z tego dekodera. Podam też Wam przykładowe takie, które są dużo lepsze niż większość pozostałych. Pierwszym z bardzo ważnych elementów, na które powinniście zwracać uwagę, jest pilot. A mianowicie chodzi tutaj nie tylko o wygląd pilotu, ale o to, czy jest on programowalny. Jeżeli nie wybierzecie dekodera z pilotem programowalnym, dojdziecie szybko do wniosku, że musicie korzystać nagle z dwóch pilotów, osobnych do telewizora i osobnego do dekodera. Natomiast jeżeli wybierzecie sobie dekoder, który posiada pilot programowalny, dzięki temu zaprogramujecie pilot od dekodera tak, żeby obsługiwał wasz telewizor. To się robi w bardzo prosty sposób i każdy sobie z tym poradzi. Dzięki temu będziecie mogli używać jednego pilota do obsługi dwóch urządzeń naraz. Dlatego jest to bardzo ważne. Jak rozpoznać pilot programowalny? Oczywiście będzie pisało to na opakowaniu urządzenia, które chcecie kupić, że ma, posiada pilot programowalny, ale także po samym wyglądzie pilota będziecie mogli to rozpoznać. Mianowicie z reguły te piloty mają dwa osobne włączniki, czyli klawisze włączające i wyłączające urządzenia. Czyli do telewizora i do dekodera klawisze są osobne. Dodatkowo jest widoczna z reguły wydzielona sekcja do obsługi telewizora. Jest to między trzy a pięć klawiszy programowalnych. Nie mylcie jednocześnie pilota programowalnego dekodera z pilotem uniwersalnym. Z tego powodu, że pilot uniwersalny ma programowalne wszystkie klawisze, ale jest to coś innego. Natomiast pilot programowalny dekodera jest do zaprogramowania podstawowych klawiszy telewizora w obsłudze pilota dekodera. Skrótowo, zawsze wybieraj pilot programowalny do dekodera, z tego powodu, że będzie to dla Ciebie duże ułatwienie, korzystając z jednego pilota. Następnie bardzo ważna rzecz to jest mianowicie posiadanie portów U S B. Jeżeli Wasz dekoder nie posiada portów, czyli wtyku do włożenia tam pendrive'a czy podłączenia dysku zewnętrznego, to tym samym tracicie bardzo dużo różnych możliwości obsługi z dekodera. Jeżeli Wasz dekoder posiada port U S B, możecie do niego podłączyć pendrive'a i nagrywać na przykład program, który oglądacie, lub cofać program, który oglądaliście wstecz, żeby zobaczyć dane, coś, co na przykład Wam umknęło. Jeżeli nie macie takiego portu, to w zasadzie byście stracili taką możliwość, ale przecież to nie jest najważniejsza funkcja. Dużo ważniejsze jest to, że na dekoderze będziecie mogli odtwarzać pliki multimedialne, czyli podłączacie sobie pendrive'a lub wcześniej wspomniany dysk twardy do dekodera i tym samym możecie odtwarzać na telewizorze zdjęcia, filmy i inne pliki, które byście mieli na tym nośniku danych. Tym samym macie dużo więcej możliwości do otwierania różnych dodatkowych plików na swoim telewizorze. Porty U S B naprawdę się przydają. Bardzo duża różnica też jest w sofcie danych dekoderów. Chodzi tutaj o oprogramowanie. Musicie zwracać uwagę na oprogramowaniu. Mianowicie, jeżeli wchodzicie na jakiś kanał, czy jest postęp, który będziecie widzieli, że dany program już leci. Chodzi tutaj o to, że będzie jakiś pasek postępu, kiedy się dołączacie do danego programu, że widzicie, że on już trwa na przykład trzydzieści minut albo dopiero się zaczął. Jest to przydatne. Kolejna rzecz, którą nie wszystkie dekodery mają i to jest właśnie jedna z pułapek. Chodzi mianowicie o info, czyli klawisz na pilocie info. Jeżeli go naciśniecie pojedynczo, to Wam wyświetli się program, który obecnie oglądacie i który będzie następny w kolejności. To jest we wszystkich dekoderach. Problem w tym, że jeżeli naciśniecie dwukrotnie info, to w dużej części dekoderów nie wyświetli Wam się informacja o danym programie, który obecnie teraz oglądacie, tylko wyświetli Wam się siła sygnału danego programu. A dla Was przecież istotna jest informacja na temat programu, o czym jest ten program, kiedy został nagrany, kto na przykład gra w danym filmie. I nie wszystkie dekodery właśnie mają ten podwójne kliknięcie info jako informacja o programie, tylko zupełnie inne często dane się w nim wyświetlają. Kolejna sprawa dotycząca nadal softu, mianowicie jeżeli sobie otwieracie informacje o kanale czy E P G, pamiętajcie, E P G, przewodnik elektroniczny po kanałach mają praktycznie wszystkie dekodery, to one mogą występować w różnych oknach. Jeżeli okno jest małe i te literki są bardzo małe, dlatego że są w małych wydzielonych okienkach, to będzie Wam je trudno przeczytać, jak będziecie daleko siedzieli od telewizora. Dlatego informacje te powinny być zawsze wyświetlane na pełnym ekranie lub co najmniej w dużych oknach. Jest to dodatek, ale niestety dużo dekoderów ma wyświetlane informacje dodatkowe w małych okienkach wydzielonych, a nie w dużych oknach, gdzie są duże litery, które dużo jest łatwiej przeczytać. Pamiętajcie o kolejnej sprawie, mianowicie kabli H D M I nie zawsze macie w zestawie z dekoderem, czyli prawie zawsze ich nie macie i musicie je dokupić osobno. I dla Was ważna informacja jest taka, że kabli nie kupujcie drogich. Z tego powodu, że często mogą Was sprzedawcy chcieć naciąć i będą Wam proponowali kable za stówę albo więcej. Pamiętajcie, kable H D M I możecie kupić sobie od osiemnastu do pięćdziesięciu złotych, będą całkowicie wystarczające do Waszych potrzeb. Nie musicie kupować żadnych droższych kabli. Kupcie najtańsze, które po prostu działają. A pamiętajcie, jak kabel nie działa, to można go reklamować i musi on działać, bo kupujecie urządzenie sprawne. I kolejna rzecz, na którą powinniście właśnie zwracać uwagę, to czy ma wejście do kabla internetowego lub Wi-Fi, z czego szczególnie polecam Wam możliwość odbierania Wi-Fi. Dlaczego Wi-Fi jest takie ważne? Mianowicie chodzi tutaj o to, że dzięki temu będziecie mogli się połączyć z internetem, na przykład z YouTube'em, na którym mnie powinniście teraz oglądać.
I tym samym będziecie mogli wybierać z gigantycznej, miliardowej po prostu bazy filmów dostępnych w internecie. Będziecie mogli wybierać filmy, które są w internecie udostępniane za darmo. Dzięki Wi-Fi. Bez tego Wi-Fi nie macie dostępu in-, do internetu, a tym samym nie macie dostępu na przykład, żeby oglądać teraz mnie na swoim dekoderze, w swoim telewizorze. A jak nie macie już nawet portu U S B na swoim dekoderze, to już zapomnijcie mnie, byście nie mogli w ogóle na nim odtwarzać w żaden sposób. Dlatego Wi-Fi jest niekoniecznie najważniejszy, dlatego że duża część starszych osób niekoniecznie będzie zwracała uwagę na Wi-Fi, czy on jest tam, czy go nie ma, ale dla części osób na pewno będzie to fajna funkcja i dobre rozwiązanie, jeżeli dekoder będzie coś takiego posiadał. I z mojej strony to tyle. To są naprawdę najważniejsze rzeczy, na które powinniście zwracać uwagę przy wyborze dekoderów. Jeżeli macie jakieś pytania do tego filmu, śmiało je zadawajcie, na wszystkie odpowiem. Dzięki za obejrzenie tego materiału. Zapraszam do następnych filmów oraz do polubienia i zasubskrybowania kanału. Trzymajcie się, dobrego dnia, cześć!